Kiedy u państwa był?
Dwa dni temu.
Do nas przyszedł w porze kolacji.
Do nas też.
Prowadzi śledztwo.
Wiem, że to śmieszne, ale mój mąż uparł się, że go nie zetrze. To znaczy nie zeskrobie, bo jest wyryty w drewnie. Widziała pani?
Oboje z mężem nigdy nie mieszamy się w sprawy innych. To nasza zasada.
Wie pan, mieszkamy na pierwszym piętrze i z windy korzystamy tylko wtedy, kiedy mamy coś ciężkiego.
Ciężkiego.
No więc ten napis bezpośrednio mnie dotyczy.
Prowadzi śledztwo.